Witajcie w pierwszym odcinku LinuxHakujemy. W tym odcinku poznamy narzędzie, jakim jest TorBrowser, a którego osobiście brakuje mi w instalacji Kali Linux, czy też innych dystrybucjach. Czym jest TorBrowser? To przede wszystkim bezpłatna aplikacja zapewniająca ochronę użytkownika podczas korzystania z internetu. W pewien sposób gwarantuje użytkownikowi pełną anonimowość. TorBrowser działa na silniku przeglądarki Firefox. Dzięki temu oprogramowaniu ukryjesz własne dane i wszelkie ślady w internecie. Przejdźmy do instalacji. Otwieramy przeglądarkę i przechodzimy na stronę projektu TorBrowser. Pobieramy wersję dla naszego systemu. Odpowiednio, jeżeli macie trzydziestodwubitową, pobieramy wersję trzydziestodwubitową. Jeżeli macie wersję sześćdziesięcioczterobitową, pobieramy wersję sześćdziesięcioczterobitową. Otwieramy terminal. Wypakujemy pobrany plik. To, co udało nam się wypakować, przenosimy do slash U S, U S R slash share. Po przeniesieniu katalogu tor myślnik browser podkreślenie n myślnik U S przechodzimy do tej ścieżki, do której go skopiowaliśmy, oraz przechodzimy do katalogu browser.
Edytujemy plik start myślnik tor myślnik browser i wyszukujemy w nim linii, dokładnie tej. Zmieniamy opcję z zera na jeden. Zapisujemy oraz wszystkie, wszystkim, wszystkim plikom, które znajdują się w tym katalogu. I teraz wystarczy, że odpalimy bezpośrednio skrypt uruchamiający TorBrowser. I jak widzimy, TorBrowser już jest skonfigurowany, możemy go uruchomić. Ewentualnie możemy dodat- dodatkowo wykonać dodatkową konfigurację, jeżeli chodzi o skonfigurowanie ustawień proxy. Jeżeli nie dysponujemy proxy w naszej sieci, bierzemy opcję Connect. Możemy zobaczyć, że nasz adres jest ukryty docelowo i możemy sobie sprawdzić, jaki jest nasz docelowy adres I P. I jak możecie sobie sprawdzić, ten adres należy do puli adresów przydzielanych w Stanach Zjednoczonych, więc możecie sobie sprawdzić ten adres. Ten adres nie jest moim docelowym adresem, więc moja tożsamość jest w pewien sposób ukryta. Przedstawioną tutaj konfigurację można wykonać na wszystkich systemach z rodziny Linux. Na sto procent ta konfiguracja będzie działać w systemach z rodziny Debian, czyli Kali Linux, Debian, Ubuntu, Parrot O S i innych dystrybucjach, które bazują na systemie Debian. Dla innych systemów operacja ta powinna przebiegać podobnie, lecz jeżeli będziesz miał problemy ze swoją dystrybucją, zobacz, czy dla Twojego systemu Nie należy to zrobić w inny sposób. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie wszystkich moich materiałów. Tak jak mówiłem o tym wcześniej, przy każdym materiale będą dodatkowe zadania dla Was, przy których jeżeli je wykonacie, to zostaną dodane nowe filmy o tematyce, którą Wy sami zgłosicie, pisząc w komentarzach. Więc piszcie komentarze, questy do wykonania będą, ukażą się zaraz po tym filmie i zachęcam Was do pozostawiania komentarza opisującego Wasze doznania, jak czujecie się na moim kanale, do pozostawienia łapki w górę, do subskrybowania i to tyle. Na razie, trzymajcie się.